Siema, siema. Parachute beat. Lecimy ze spadochronem w mig. Szybko spadamy tam przez te chmury się przebijamy, lecąc szybko jak zjawa. Nic nam tutaj się nie chce udawać, nie trzeba. Nie trzeba wiktorii, trzeba tylko dobrej cykorii i pokuty. Tak to widzę, jak wkładam podkute buty. Z ostrogami to nie muszą być żadne smuty, ani brawami okraszony występ, to musi być po prostu mgliste doznanie, takie jak na sianie spanie i zwiedzanie krainy sennej w tej pięknej odmętów wannie, którą życiem nazywamy starannie. Wypielęgnowane myśli i te chaotyczne też, może się coś przyśni z miksu tych dwóch różnych sfer. To może być coś jak czerń i biel, daje piękną szarość, tak to nie na starość, tylko w tej chwili, w tym momencie, kiedy to rozkminili, kiedy zrobili zdjęcie, obrócili się napięcie i wymienili to, co chcieli, po to tam poszli. Chcieli lepszej broni, ale mają tylko proszki. Lecą tam nad szczytami drzew i patrzą, czy tam gdzieś jest jeszcze większy chleb, jeszcze bardziej nażarte świnie, jeszcze przez to wszystko przejdziemy, zanim nam życie minie. Tak to czuję, tak to mi się w bani gotuje, tak to widzę i tego się nie wstydzę, co powiem, bo to jest tylko w mojej głowie, ale teraz twojej też, także powiedz, czy ty też, ty też, ty też to wiesz? Czy jesteś innego gatunku zwierz, czy mojego? Jak to widzisz, mój kolego, koleżanko moja? Czy jest twoja zbroja lśniąca, czeka na pierwsze promienie słońca, zanim uderzy na granitowy wielki słup i będzie tam tłukł go każdy, kurde, kto tam przyszedł, żeby granitowy słup zrównać z ziemią, powiedzieć, że to było wcześniej zamiecione przed tą erą. Już wtedy wiedzieli, że będzie grubo i przyszli, żeby dokręcić śrubę z nakrętką. Dobra, bierzemy go, nie ma miękko, jedziemy w końcu, przerywana, tak czy nie? Trochę bieg nie wszedł, ale i tak lecieć mi się chce przed siebie właśnie tak jak teraz. Dlatego te słowa wstyd ubieram tak jak bonus z pewnego filmu. Powiedz komuś, kto nie zna go, żeby obejrzał Czas surferów, bo to Jest coś, co niewielu widziało, a może zostawić śmiałą, dobrą nutę w pamięci, w wyobraźni. Ci goście przeklęci w tej swojej kaźni scenariusza, który musi wzruszać, bo te dziury muszą być jak katusza. Dla nich niestety poprzebijani słowami teraz czekają, co będzie między kratami.